Rzeczy z TikToka, które na sto procent będziecie chcieli. W dzisiejszym odcinku między innymi wyjątkowa świeczka, a dlaczego wyjątkowa, to sami zobaczycie. Najdziwniejszy bryloczek, jaki kiedykolwiek zobaczycie. Też będzie wyłącznik do pasty do zębów. Musicie to zobaczyć, bo tego nie da się wytłumaczyć. Wyłą... Zobaczycie. Pamiętajcie, że rzeczy z dzisiejszego odcinka możecie zdobyć. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. I to tyle. Także bierzcie i częstujcie się. A my przechodźmy już do rzeczy. No nie, po prostu, no nie, no jednak nie chcę nagrywać tych rzeczy, ponieważ bardzo trudna rzecz dla mnie i proszę się nie śmiać, ponieważ naprawdę mam z tym ogromny problem, gdyż jest to safe na nasz telefon. A ja mam ogromny problem z używaniem telefonu, więc z drugiej strony może to będzie coś fajnego. Już kiedyś był podobny safe, ale ten jest nowszy, lepszy i nazywa się w ogóle iDisk. Wygląda, wygląda tanio, no powiedzmy sobie to szczerze, ale generalnie jest to urządzenie, które może mi się rzeczywiście przydać i schowam swój telefon tutaj do środka i, i go nie wyjmę pewnie. Satisfaction, uwaga, uwaga. Co szanuję w tym sejfie? Te miejsca. Przypuśćmy, dzwoni do was, jest ważny telefon, no to czasem musicie odebrać, więc w ten sposób możecie odebrać. Ja pewnie będę próbował oszukiwać i używać przez te tutaj szpary swojego telefonu, ale no zobaczymy. Koło fortuny zdecyduje, na ile czasu schowam tutaj swój telefon. Możecie uwięzić na dziewięćdziesiąt dziewięć godzin. Dla mnie max to będzie dwadzieścia cztery godziny. Proszę, niech to będzie godzina i tak będzie ciężko. pięć godzin. No mogło być gorzej. Żegnam cię, telefonie. Pasuje idealnie. Ustawiacie sobie timer. pięć godzin. I uwaga, uwaga. I co, już działa?
Dziewięć, osiem.
trzy, dwa, jeden. Już pani odpisze na tego es em es-a. Tak się dzwoni. Halo? No dobra. No podoba mi się, powiem wam, ten safe. Jest fajny. Mamy nawet sekundy liczone. Niech to sobie leży. Pamiętajcie również, że wszystkie rzeczy z dzisiejszego odcinka możecie zdobyć. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Jeśli jeszcze jakimś cudem tego nie robicie, a zwycięzcy z poprzedniego odcinka są w komentarzu pod poprzednim odcinkiem, więc jeżeli wygraliście, to się do mnie odezwijcie. Tyle. Przejdźmy do rzeczy następnej. Proszę, Jurku. Mój nowy plecak, czyń powinność. Jakbyście zastanawiali się, dlaczego Jurek je nad moim nowym plecakiem i mi kruszy, to przez rzeczy z TikToka, a mianowicie przez tą rzecz, która nazywa się Sauberkugel.
Mm.
I jest naprawdę przeciekawa i mega przydatna. O ile działa. Bo co to małe dziadostwo ma robić? Ja nigdy bym nie pomyślał, ale to jest naprawdę fajna i przydatna rzecz. Jak to zobaczyłem, to byłem w szoku, ponieważ jest to kulka, którą wrzucacie na przykład do torebki czy do plecaka, gdzie macie no po prostu brud, tak? Przez używanie. I wrzucacie taką piłeczkę, wrzucacie ją i ona ten cały syf, który tutaj jest, ona ten cały syf podobnież zbierze i plecak będzie czyściutki.
Uuu.
Teraz potrząsamy. Góra, dół.
Ale wiesz, jak ją wyczyścić, tą piłkę później?
Okej. No tak kurna. No powpadało to rzeczywiście tutaj, ale zebrało trochę tego syfu, nie?
Uuu.
Plus były dość duże kawałki. Kurde, no nie jestem zadowolony, bo nie zadziałało to na moim plecaku i skończyłem z zasyfionym plecakiem. Czy, czy na pewno my to dobrze użyliśmy? Dobra, no nie ma tutaj jakiejś ogromnej instrukcji, więc no dobrze to wykorzystaliśmy, no.
Cena takiej małej przyjemności to pięćdziesiąt trzy złote. Moim zdaniem nie warto, kurde, było. No nie da się, no nie, nie da się tego otworzyć.
Co ty robisz?
Mam nadzieję, że wiesz, bo tutaj jest razy dwa i miałem nadzieję, że uda mi się wydostać mój telefon. Już dobra, nieważne, odchodzimy, telefon nie jest mi potrzebny, absolutnie mi go nie brakuje. Ale teraz mam dla was fantastyczne urządzenie, które jest moim zdaniem nieco za drogie, ale może dlatego myślę, że, że po prostu nie jest mi potrzebne. A mianowicie jest to miarka, tylko nie taka zwykła miarka, ponieważ jest to miarka elektryczna. I oczywiście miarka laserowa będzie lepsza i lepsze pomiary wam da. Natomiast to urządzenie, na przykład chcecie zmierzyć sobie powierzchnię i lecicie. Dim, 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 dim. To jest satysfakcjonujące. I macie trzydzieści sześć centymetrów.
Robi wrażenie.
Chcecie obwód bicepsa zmierzyć. Sium, lecicie, lecicie, lecicie.
Ej stary, tego miarką laserową nie zrobisz.
Tym też chyba średnio. dwadzieścia pięć centymetrów w bicku.
Halo, forma? Kiedy będziesz?
No, także generalnie podoba mi się, szczególnie jeżeli macie powierzchnię, która nie jest prosta, to to urządzenie, no, ułatwi wam po prostu robotę. Tutaj na przykład macie zaokrąglony róg. Czy są jeszcze jakieś opcje? Tak, możesz chyba wracać do poprzednich pomiarów. No i to w sumie tyle.
Poczekaj, ja znam, że chińskie rzeczy, jak coś nie działa, to trzeba przycisnąć i wtedy otworzy się inna opcja.
Nie piszcie do mnie, nie mogę odczytać inst- Instagram. Poczekaj, może mi się uda. Dobra, mam zarezerwować bilet, kolega mi napisał, ale nie jestem w stanie, bo mam zablokowany telefon. Dobra, przytrzymujemy. Trik Jurka, uwaga! No gówno.
<laughs> To się wyłączyło.
Tak, generalnie rzecz bardzo fajna, tylko nie wiem, ponieważ jest droga. Kosztowało to aż dwieście czterdzieści złotych bodajże, więc czy było warto? Nie było warto, ale może dlatego, że mi to nie będzie potrzebne, ale jak chcecie, to wiecie co robić. Generalnie na plus, ale nie za taką cenę. Coś przecudownego i coś, czego nie mogłem się doczekać, czyli to, co tutaj jest. A mianowicie, jest to świeczka, która sama gaśnie, dzięki czemu najprawdopodobniej nie spalicie swojego domu. Pierwsze otworzenie, czterdzieści osiem godzin świeczka. Kurde, kusi, żeby to sprawdzić. Może to sprawdzę. Już wam to pokazuję, o co tu chodzi, ale motyw mi się na TikToku bardzo spodobał i bardzo chciałem to sprawdzić, więc cieszę się, że to jest z nami. No wygląda pięknie. Jezu, jak miodowo. Mamy też instrukcję spalania, żebyśmy wiedzieli, jak palić, jakby trafiło na przykład na mnie i w sumie chyba ta instrukcja to mi się serio przyda. No tutaj mam naszą świeczkę. Odginamy ją, żeby zmierzyć.
Po co ci miarka?
Jak to będzie miało dwa i pół centymetra, to wtedy będzie się palić dwadzieścia minut, więc to sprawdzimy, czy, czy nie kłamią. Jeszcze więcej to musi mieć. Chyba już, nie? Będzie dwa centymetry?
Doła będzie na pewno.
Jezu, pięć centymetrów, no chłop przesadził.
Dobra, niech będzie, czterdzieści minut i tak nagrywamy.
czterdzieści minut, jesteś pewny, że to będzie się świecić cztery...
No, ta.
No dobra, zobaczymy, czy nas oszukują. Po czterdziestu minutach to po prostu sobie zgaśnie. To jest hit, jak nikt do mnie nie dzwoni, to dzisiaj co chwila dzwonią, żebym chyba odebrał w tym opakowaniu. Halo?
No witam.
Cześć.
Cześć, co robisz?
Nagrywamy odcinek.
Okej.
Dobra, teraz sos na klucze. Nie pomyliłem się, to jest nazwa nadana przez Jurka i w sumie niech się tak przyjmie, że jest to sos na klucze, a dokładniej, moi drodzy, jest to coś, co na pewno każdy z was będzie chciał, ponieważ jest to bryloczek Bring the Heat, do którego po prostu możecie sobie wlać sosu swojego. Mamy nasz bryloczek, mamy też w ogóle klejek i wlewamy swój ulubiony sos. My mieliśmy pod ręką sos sojowy, ja bym tutaj bardziej tabasco może wlał, ale wlewamy sobie elegancko. Kurna, no piękna sprawa. I teraz sobie zamykamy nasz sosik. Bierzemy nasze klucze i od razu mamy karabinek, żeby to zapiąć. I teraz nie będziemy się rozstawać z naszym ulubionym sosem. Zawsze będzie pod ręką albo w kieszeni. A jak chcemy użyć, to otwieramy. Po prostu wylewamy nasz sos.
A czemu na lód?
Żeby było widoczne. Możecie dać mi znać, czy byście z czegoś takiego korzystali. Ja nie za bardzo widzę zastosowanie. Natomiast jest to ok, daję ok, tylko jaka jest cena. Bo od ceny też dużo zależy, czy to jest ok, czy nie, bo jak jest za drogo, to nie jest ok. trzydzieści pięć złotych. No, nie kupiłbym tego, ale dajcie znać, może byście korzystali z tego. Teraz rzecz do naszego telefonu i laptopa, która będzie trzymaczem, że macie laptop na przykład otworzony i żeby po prostu zerkać sobie na telefon, to sobie go przyklejacie tak, no i będziecie mogli spoglądać. Jurek, daj telefon.
Po czemu mój?
Bo ja jeszcze mam trzy godziny i dwadzieścia siedem minut. Dziękuję bardzo. Więc tak wygląda to. To jest Phone Holder Magnetic Exclusive for iPhone dwanaście trzynaście. Dobra, na, na każdym chyba będzie działać. Generalnie bardzo przydatne rzeczy mamy dzisiaj. To są instrukcje. Można mieć gwarancję na dwadzieścia cztery miesiące. Z drugiej strony, jak zaraz dowiecie się, jaka jest cena, to zrozumiecie, dlaczego tu jest gwarancja.
Telefon się klei do tego?
Tak.
Co ty gadasz?
Działa zarąbiście. Dobra, poczekajcie. Więc to odpinamy i przyklejamy na nasz laptop.
Może trochę bardziej w prawo.
Czy trzeba wymierzyć. Więc dobra, mamy przyklejone, siedzimy sobie przy komputerku i wchodzicie do swojego ulubionego youtubera, obejrzycie jego najnowszy filmik.
Kukuruku.
No i sobie wiecie, chcecie też tutaj telefon, żeby es em eski zobaczyć, kto do was pisze, wykładacie sobie pyk. No, klei się. Klei się. Możecie po prostu... To jest już niesamowite uzależnienie, wiecie, tutaj oglądacie, tu jeszcze scrollujecie TikToka. Także bardzo fajna opcja. Ile jeszcze jest? czternaście minut? Czy ty to zatrzymałeś?
To był właśnie budzik na tą yy, świeczkę.
Tak? czterdzieści minut minęło? Dobra, nasza świeczka się jeszcze pali, ale już jest końcóweczka, więc wydaje mi się, że można to zaliczyć. Jeśli chodzi o cenę tej fantastycznej lampki, to kosztowała ona aż sto czterdzieści złotych, więc wydaje mi się, że jest to trochę sporo, ale z drugiej strony cztery...
Stary, ale ty wiesz, że z- zwykła świeca kosztuje sto złotych. Taka wiesz, taka duża, zap...
Zapachowa, no wiem.
no zapachowa, no.
Okej, a ona się pali czterdzieści osiem godzin, nie spali wam domu, więc ja daję tutaj okejkę, jest też w fajnym stylu, mi się w sumie podoba. Na pewno wzbudzi zainteresowanie, jeżeli ktoś do was przyjdzie, to będzie miał takie uczu tutaj kurna chodzi. A co do tego phone holderu, to szczerze podoba mi się. Byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego, ale jeżeli używacie laptopa, możecie mieć cały czas na oku swój telefon yy, i cena. Cena jest piękna, ponieważ kosztowało to tylko czternaście złotych.
Co?
No. Yy, i czekamy, czy to na pewno nie spali nam domu. Gaś już. Jesteśmy coraz bliżej, czy to zgaśnie? Jakoś nie wiem, zacząłem powątpiewać, że to zgaśnie. <laughs> Znając życie, coś źle tu zrobiłem. Jurek mówi, że to musi zgasnąć. O! No gaś się, bo już nie mam siły. No gaś się. Mamy to! Udało się!
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze to się pali trochę. Jak będzie dym, to wtedy się spaliło.
A few moments later.
Rozpaliło się dalej!
No powiem wam, że ta świeczka bardzo mocno walczy. Powiem wam, że to już minęło czterdzieści minut. To, to coś tu nie tak. Brawo! Woo! Jezu, jak ja się cieszę z tego. No dobra, daję okejkę, działa, teraz możecie sobie wyciągnąć, pyk. Także gorąco polecam. Chociaż nie wiem, ocencie, czy to jest drogie, czy, czy nie. Rozwiążmy ten spór raz na zawsze. Czy najpierw płatki, czy mleko?
Najpierw płatki.
Oczywiście.
Mleko.
Raczej nie.
Więc teraz wam pokażę gadżet związany z mlekiem, ponieważ jest to Portable Drink Dispenser. Nie tylko na mleko, ale również na inne rzeczy, czyli dyspenser, który sobie nakręcamy na butelkę i on będzie nam dozował konkretną ilość naszego napoju. Uuu, podoba mi się to. Z tego to jest ładowane. Zaczniemy od naładowania tego dziadostwa.
Może on działa? Nie działa?
Oczywiście, że nie trzeba to naładować i wtedy sprawdzić.
Five minutes later.
Wracam, urządzenie naładowane. Teraz tą rurkę, która jest w zestawie, montujemy tutaj. Jestem ciekaw, czy to uda nam się zamontować tutaj. Idealnie! Pięknie. Teraz po prostu sypiecie te płatki. Szczerze to zajebiście mi się to podoba. Jest to głupota, ale cenowo jest naprawdę, wydaje mi się, że okej, biorąc pod uwagę poprzednie rzeczy. To, to, to jest jeszcze w porządku. Tylko teraz zobaczmy, czy to działa. trzy, dwa, jeden. Oczywiście, że nie. Dobra, trzeba przytrzymać dwie sekundy. Raz, dwa.
A, to jest wszystkie, wszystkie chińskie rzeczy, tak?
Tak, działa! A i teraz, patrz. A co tu się zmienia? Czyli dajmy tutaj na, kurde, piątkę. O co chodzi z tą piątką? Przecież to jest ilość, ile to będzie lecieć, to leci i leci. Okej, dobra. To jest po to, aby zaznaczyć sobie datę przydatności na przykład mleka, które otworzymy. Okej. Generalnie urządzenie ciekawe, fajne. Cenowo też spoko, bo sześćdziesiąt złotych, tylko strasznie długo to trwało. Czy mi się wydawało?
Nie, długo było.
No, tak trzymasz i to leci, i leci, i leci. Także ja wam gorąco to polecam.
Świetnie. Teraz rzecz niedorzeczna, czyli to. A dlaczego niedorzeczna? Ponieważ niedorzeczna była cena tego gówna. To jest fajne, jest to przydatne i przyznaję, ale jak zaraz się dowiecie o cenie, to chyba powiecie, że ich pogięło. I że mnie pogięło, że to kupiłem. Jest to, jak widzicie, zatyczka. Mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeśli jeszcze się nie domyśleliście, to ta zatyczka jest na pastę do zębów. Żeby po prostu nie otwierać tej pasty za każdym razem, to po prostu ją bierzecie i ona będzie wam zamykać. Czy to zadziała?
Tam, tam w instrukcji pisało, że trzeba ją umyć, bo może być brudna.
Tak, wiem, ale ja nie używam tej pasty, więc nie muszę. I od razu pasta jest zamknięta, a jak chcecie ją otworzyć, to sobie bierzecie, pyk i naciskacie. Jezu, jakie ładne! No kurde, nigdy nie widziałem tak ładnie położonej pasty. Jakie piękne szlaczki. Dzięki temu też nie marnujecie pasty do zębów, ponieważ no dozujecie jej dużo mniej. Także generalnie rzecz jest super, bardzo mi się podoba, tylko nie podoba mi się cena, ponieważ ten sześciopak kosztuje wstępnie sześćdziesiąt złotych.
Ile?
Czy było warto?
Ale stary, patrz, to jest dziesięć złotych za jedną, więc dziesięć złotych za jedną.
No dobra, może, przes może przesadzam. No, dajcie znać, co myślicie o tej cenie. Dla, dla mnie trochę przesada, ale generalnie daję okejkę i działa to naprawdę dobrze. Wyobraźcie sobie taką teoretyczną sytuację, że musicie coś pomieszać. Na przykład w moim sytuacji będzie to pancake mix z mlekiem. Wsypiecie sobie ten mix pancake'owy i dolewacie mleka. Teraz kurczę, trzeba to pomieszać, ale wyobraźcie sobie, że jesteście tak leniwi, że wam się nie chce mieszać. Trochę nie wiem, o co chodzi, ale istnieje na to rozwiązanie, które nazywa się Stir. Jest to nasz robot, który będzie po prostu za nas mieszał. To trochę kosztowało i dlatego trochę nie rozumiem, bo już jakbym miał tyle zapłacić, to wolę chyba stać i to mieszać przez godzinę. Załączamy naszego Stira. Wygląda to tak. Yy, mamy guziczek. Dobra, już nie rób tam ludziom problemów. Dobra, i teraz wkładamy naszego Stira. Klikamy. trzy, dwa, jeden i chodzi. Robi mieszu, mieszu.
To będzie długo mieszać to takie coś.
Tak, więc niech on sobie miesza.
To jest... Czyli to jest bardziej tak do sosów.
Nieważne, niech on sobie miesza, mieszaj sobie. My zaraz tutaj wrócimy, zobaczymy jego efekty pracy.
Seventy-five years later.
Przepraszam, panie Stirze, generalnie zrobił naprawdę dobrą robotę. Kosztuje osiemdziesiąt złotych. Myślałem, że on kosztował dwieście trzysta złotych, dlatego też tak go tutaj bardzo mocno krytykowałem od początku, a nie jest tak źle. Działa, wydaje mi się, że w kuchni, jeżeli robicie kilka rzeczy jednocześnie i nie możecie się skupić na mieszaniu, to będzie to naprawdę idealny przyjaciel wasz. No dla mnie to się nie przyda, bo ja nie spędzam czasu w kuchni, ale myślę, że będą osoby, którym się to przyda. A mi by się przydał, ale telefon jeszcze, kochani, godzina i sześć minut. Także otworzymy go razem, czy on się otworzy. Próbowałem go odblokować, nie da się, już mam dosyć. Ale jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie niezły save. No, napiszcie, ale to nie jest niezły save i będę wszystko serduszkował przez pierwsze dwadzieścia cztery godziny. I I co będzie ekstra przedmiotem z naszej ekstra listy? Będziemy testować Math Roller! Jej! No dobrze, Jureczku.
A po co ci podrobione pięćset złotych?
Nie, to jest prawdziwe pięćset złotych. Tutaj kładę na stół i osoba...
Co?
Czy ja nie wygram, ale Jurek może wygrać. A mianowicie jest to pieczątka matematyczna, gdzie macie różne tutaj obliczenia.
I to jest prawdziwe. Taka...
Tu akurat jest plus, tu minus.
Ja będę plusem, tym min...
Ja będę plusem.
minu... a ja minusem.
Tak.
Nie, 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 odwrotnie.
I teraz po prostu sobie to nakładamy i kto pierwszy obliczy wszystko, wygrywa pięćset złotych. Mieszu, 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 mieszu. Dobra, już gotowy?
No.
Trzy, cztery. Ja mam minusy, a nie plusy.
Ale nie ma ściągania!
Ja mogę korzystać z telefonu.
No cię pogięło chyba.
A ty możesz?
Gdzie? W podstawówce nie można było. A to są takie obliczenia. siedemnaście minus dwa, piętnaście, dwadzieścia dwa minus pi-, jeju, szesnaście. Ja byłem najgorszy z matmy.
No i tyle.
Dobra, sprawdźmy. Ja znajdę tu błąd.
Co? Sprawdźmy.
Uwaga.
Nie znajdziesz tu żadnego błędu.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści jeden.
A few moments later.
Tak, zgadza się, było dziewięć, czyli pięćset złotych.
Wszystko się zgadza. Skromnie. Gratulacje.
Dziękuję.
Gratulacje.
Ile to kosztowało?
To kosztowało cztery złote za jedno. Więc spoko dla dzieciaków taka zabawka.
cztery złote za jedną? No w sumie daję też okejkę.
Jest okej. Mógłbyś mi oddać tą pięćset złotych już?
Nie, to są moje.
Umawialiśmy się, że mi oddasz. Nie?
Ale to nie tak działa. Jak kamera się...
Jurek, to jest tylko, tylko do nagrania.
Właśnie jak kamera nie jest włączona...
A, dobra.
Nie, no... Co? Jak kamera się włączy, to też nie oddam. No sam powiedziałeś. Powiedziałeś, że jesteś lepszy w matmie i tak dalej.
Jesteś oszustem, kalkulatorem robiłeś.
Nie, no nieprawda, nie może tak być.
Jesteśmy uratowani. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dziękuję bardzo za ten film.